Dzień dobry, kolejny dzień na rzutach. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego luty. Ładna pogoda, więc można chodzić. No i zobaczymy, może dzisiaj coś się uda znaleźć. Będę nagrywał, jak coś będzie fajnego. Do zobaczenia. No i co, chodzę po tych młodnikach i na razie nic nie ma. Podejrzewam, że te jelenie nasze to dopiero u nas tutaj w marcu. A tak zawsze w marcu dopiero gubią. Ale trzeba pochodzić. Jak się nie będzie chodzić, to się nic nie znajdzie, nie? Ogólnie to też szukam jakiejś fajnej miejscówki na fotopułapkę, żeby ustawić sobie, żeby jakieś fajne filmiki na, wam nagrywać. To muszę gdzieś sobie jakieś fotopułapki tutaj poustawiać. Może jakiś zwierz się nagra. No zobaczymy. Szukam dalej. Wracamy do domu. Niestety nic nie udało się znaleźć. Fotopułapki założone, więc w następnym odcinku pokażę jakieś pewnie zwierzęta, co się tam dało nagrać. Do następnego.